Jesteś miła? To wiedz, że działasz wbrew żeńskiej energii. Ty, jako kobieta, możesz być uprzejma, ale nie miła, o ile chcesz funkcjonować w zdrowej żeńskiej energii. Bo teraz zobacz, osoba miła to osoba, której nie wypada mieć w pełni własnego zdania i z pełnym przekonaniem i stanowczoś-, stanowczością wypowiadać tego zdania, szczególnie kiedy ktoś obok myśli inaczej i jest przy tym silniejszy, ma więcej przebicia ze swoimi przekonaniami. Natomiast osoba uprzejma to osoba, która potrafi się zachować kulturalnie, spełnia społeczne wymagania dobrego zachowania, natomiast w byciu uprzejmym jest zgoda na to, żebyś była stanowcza. Dlatego przemyśl, wolisz być miła, czy wolisz być uprzejma? Jeśli jesteś miła, to prawdopodobnie zależy ci na tym, żeby zabiegać o uwagę i życzliwość innych osób. Zabiegać, starać się, wypracować ich akceptację, tolerancję. To oznacza bycie miłą. Czy kobieta w żeńskiej energii jest miła? Tak jak powiedziałam przed chwilą, ja bym tu odgraniczyła, rozróżniła dwie różne rzeczy. Bycie miłą jako coś toksycznego i wyżerającego ciebie od środka, powodującego frustrację, irytację, niezadowolenie i osłabienie samej ciebie, oraz bycie uprzejmą, ponieważ w byciu uprzejmą ty dbasz o swoje własne granice Stawiasz te granice w sposób akceptowalny społecznie, no bo zgodnie z zasadami kultury zachowujesz się w pełni kulturalnie, jednakże masz w sobie takie przekonanie do tego, kim jesteś, jaka jesteś, czego chcesz, jakie są twoje zasady, jakie są twoje granice, jakie są twoje standardy. Jesteś tak do nich przekonana, tak dobrze je rozumiesz i czujesz, że twoja stanowczość, której nie ma w byciu miłą, twoja stanowczość chroni ciebie. Określa, gdzie kończysz się ty, a zaczyna się wola innego człowieka. A zatem uprzejmość to jest coś, co moim zdaniem bardziej charakteryzuje i opisuje zdrową żeńską energię. Bycie miłą wymaga od ciebie dostosowania swojego nastroju do otoczenia, w którym się danej, w danej chwili znajdujesz. Jeżeli jesteś na spotkaniu ze znajomymi, gdzie przeważają negatywne opinie, złe emocje, jakieś ciężkie sprawy, to nie wypada ci być uśmiechniętą, radosną czy mieć odmienne zdanie. Dopóki chcesz być miła, to nie możesz mieć osobnego zdania, bo w tym momencie ktoś już może powiedzieć, że ty wcale miła nie jesteś. Bo osoba niemiła nie neguje czyjegoś odczucia, nie czuje się inaczej niż większość. Natomiast osoba uprzejma w tej samej sytuacji może zachować swój, swoją wewnętrzną radość. W związku z tym, że wie, że jej rozmówcy czują się gorzej od niej, wie, bardziej ma uwagę skupioną na tym, żeby utrzymać wewnątrz siebie radość, niekoniecznie ją okazywać, co mogło być uznane za brak szacunku. Nie? Czyli zachowanie zgodne z kulturą, z, z, z normami jakimiś społecznymi. To potrafi zrobić osoba uprzejma. Czyli osoba uprzejma różni się od miłej także tym, że nie jest zależna od otoczenia. Jej nastrój nie jest modyfikowalny z zewnątrz, ponieważ dopóki jesteś uprzejma, to w swojej stanowczości, bo znowu uprzejmość jest związana ściśle ze stanowczością, to ty znowu w swojej stanowczości chronisz granice swoje, chronisz swój dobry nastrój, masz świadomość tego, że masz odmienne zdanie od twoich rozmówców Ale nie dostosowujesz się do nich, a już na pewno nie przyjmujesz ich złej energii na siebie, bo w tym momencie tobie nie zależy na tym, żeby się dostosować, tylko żeby być i towarzyszyć twoim rozmówcom, czasem w ich emocjach, ale bez zabierania od nich ich ciężaru na swoje barki. Takiego ciężaru żeńska energia nie bierze na siebie. Może być, może współtowarzyszyć, ale nie niesie tego ciężaru za kogoś. Osoba miła zazwyczaj się dostosowuje, jej zachowanie i jej samopoczucie jest zależne od czynników zewnętrznych. Kolejny obszar, gdzie bycie miłą wyraziście różni się od bycia uprzejmą, jest sytuacja, kiedy ktoś wymusza na tobie albo bardzo cię prosi i błaga o zrobienie jakiejś przysługi, zrobienie czegoś za niego, bo przecież ta osoba nie umie tak dobrze jak ty. Wiecie, są różne techniki manipulacyjne, różnie możemy ubrać w zdanie um, to, że po prostu chcemy na kogoś zwalić, nie wiem, jakiś nasz obowiązek na przykład, nie? Jeżeli masz do czynienia z osobą, która nie chce, boi się brać odpowiedzialności za jakieś decyzje, za jakieś czynności, to taka osoba będzie korzystała na fakcie, że jesteś dziewczyną miłą, że jesteś kobietą miłą, bo miła osoba nie odmawia. Więc kochana, jeżeli masz tak, że ciężko ci odmówić, ktoś cię zasypuje zadaniami, prośbami i ty masz takie wewnętrzne poczucie, wewnętrzny przymus wykonywania tych próśb, spełniania tych oczekiwań, to pamiętaj, że to jest program pod tytułem Musik i program pod tytułem Muszę zasłużyć, aby być wartościowa. Ale to nie jest prawda o tobie. To jest tylko program, który został ci wgrany podczas wychowania. To nie jest prawda o tobie. Wcale nie musisz robić wszystkiego, o co ktoś cię poprosił, a już na pewno nie musisz i nie możesz robić rzeczy, których nie chcesz, których nie czujesz się odpowiednio kompetentna, aby się za nie zabierać. I właśnie, co możesz zrobić, żeby przestać być miłą? Zacznij być uprzejmą. To jest bardzo podobne, a jednak ogromnie inne, ponieważ w tej sytuacji, jeżeli jesteś uprzejma, to nie bierzesz takich zobowiązań na siebie, nie wykonujesz czyichś zadań, tylko mówisz, wiesz, chętnie bym ci pomogła, jednakże, uważaj, nie ale, tylko jednakże ja się nie czuję wystarczająco kompetentna albo nie będę miała wystarczającej ilości czasu, aby poświęcić twojemu projektowi i twojej sprawie należytą uwagę. Tak dużo uwagi, jak tego potrzebujesz i oczekujesz. Dlatego no, w tej sytuacji niestety nie jestem w stanie ci pomóc. Zobacz, to było kulturalne.
To było miłe? No właśnie nie, bo było stanowcze. Było pokazaniem granic. Tu kończy się moje tak i zaczyna się moje nie. I druga, roz, druga osoba, twój rozmówca z pewnością w tym momencie albo się wkurzy, albo zaakceptuje, że tu są twoje granice. A zatem przestań być miła, zacznij być uprzejma. Inny przykład, kiedy bycie miłą wyraziście wygląda na inne od bycia uprzejmą. Wyobraź sobie, że ktoś pr- da, proponuje ci jakąś rzecz, której ty nie chcesz zrobić, boisz się, nie lubisz jej, koniec, kropka. I teraz, jeżeli jesteś miła, to prawdopodobnie w milczeniu przyjmiesz na siebie zrobienie tej rzeczy, albo weźmiesz tą rzecz, albo zgodzisz się na tą rzecz i oczywiście przylepisz sobie uśmiech i powiesz, nie, fajnie, zrobię, nie ma problemu, tylko wiesz co, wracając do domu albo zaczynając robić tą rzecz, będziesz miała takiego wkurwa, taką frustrację będziesz miała i będziesz do siebie w myślach mówiła coś w stylu, po co ja się znowu zgodziłam na to? Co ja znowu zrobiłam? No znowu się zgodziłam. Ona znowu nie potrafi zrobić tego sama. Boże, i teraz muszę to robić. I będziesz miała do siebie żal o to, że się zgodziłaś. I będziesz jednocześnie zła na siebie, że nie, nie, nie umiałaś odmówić. Ale na głos nic nie powiesz. Następnego dnia oczywiście uśmiechniesz się i powiesz, nie, spokojnie się nie stało, że robiłam, spokojnie. A jak ta osoba przyjdzie i kolejny raz cię o coś poprosi, <laughs> no to co zrobisz? No uśmiech. Nie, spoko, dobra, spoko, no, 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 znajdę czas, zrobię. I znowu powtórzysz ten sam błędny schemat. Natomiast w dokładnie tej samej sytuacji możesz zachować się zupełnie inaczej. I to zachowanie jest uprzejmością i to zachowanie jest obrazem zdrowej żeńskiej energii, a nie uległej kobiecości, niezdrowej kobiecości. W żeńskiej energii w ramach uprzejmości możesz powiedzieć coś takiego. Wiesz, dziękuję, że pomyślałeś o mnie, żeby dać mi tą rzecz, jednakże muszę odmówić. Niestety dziękuję, ale nie przyjmę tej rzeczy. I tyle, koniec. Stawiasz granice, mówisz, że nie, tylko zobacz, robisz to nie na zasadzie nie, nie kurwa nie. <laughs> Nie robisz czegoś takiego. Nie mówisz nie i kropka, tylko mówisz nie, dziękuję. Robisz to w sposób miły, bez e, wulgarnego tonu głosu, <laughs> bez przekleństw, bez pretensji w głosie. Po prostu mówisz mm, nie, nie przyjmę tej rzeczy, to nie jest moje, to ze mną nie rezonuje. Nie, nie zrobię tego. Dziękuję ci za propozycję, ale nie.
Wracając do żeńskiej energii. W żeńskiej energii ty sama dla siebie jesteś najważniejsza i jesteś na pierwszym miejscu. Dbasz sama o siebie i grasz do swojej własnej bramki, nie? Dbasz o swój komfort, walczysz o swój komfort, ale w ramach uprzejmości i kultury osobistej. Natomiast osoba miła to bardzo często osoba, która, no właśnie tak jak, tak jak ci teraz powiedziałam, robi coś kosztem siebie. Rezygnuje z części siebie dla kogoś i niestety to bardzo często jest nazywane zachowaniem altruistycznym, mimo że no ja bym tego tak nie nazwała. Bo robienie czegoś wbrew sobie, kosztem siebie, to jest egoizm tej drugiej osoby, że wymaga, abyś ty tak zrobiła. <laughs> Ale to jest takie moje rozumienie. A zatem jeżeli jesteś miła, to bardzo często grasz do bramki innej osoby niż ty sama i strzelasz sama sobie samobuja. Odbierasz sobie czas, odbierasz sobie uwagę, odbierasz sobie uważność na siebie, więc i możliwość zadbania o siebie i o swój komfort. A tego żeńska energia właśnie nie robi. Więc jeżeli wchodzisz w temat żeńskiej energii, to tu jeszcze raz podkreślę, żeńska energia dba przede wszystkim o siebie, a jeżeli otoczenie chce naruszyć jej granice, to nie wystawia pazurów i nie zagryza osoby, która prze- próbuje przekroczyć jej granice, bo ludzie naturalnie mają tendencję do próbowania twoich granic. Oni mają prawo próbować przekroczyć twoje granice. A ty w ramach uprzejmości, w ramach kultury osobistej masz o te granice zadbać i ich dopilnować. Tym właśnie jest zdrowa żeńska energia. Jeżeli chcesz funkcjonować w żeńskiej energii, to musisz być gotowa na to, że nie będziesz przez część ludzi akceptowana i lubiana. Że część społeczeństwa odrzuci cię jako jakiegoś odludka, wyrzutka, inność niepasującą do schematów i do pewnych ram. Bądź na to gotowa. Musisz być na to gotowa, jeżeli chcesz przestać być miła swoim kosztem. Niestety tak to już w dzisiejszych czasach funkcjonuje, że czasem, abyś zadbała sama o siebie, musisz pogodzić się z faktem, że kogoś urazisz. Ale, albo nie, że ty urazisz, tylko że twój brak zgody na jego wizję tego, co ty zrobisz, spowoduje w nim frustrację, w tym drugim człowieku.
Więc osoba miła jest miła bardzo często dlatego, że nie jest gotowa na odrzucenie, na, na to, żeby ktoś pokręcił nosem na ciebie. Jeżeli boisz się tego, jeżeli czujesz się bardzo niekomfortowo, że ktoś ma o tobie negatywne zdanie, jeżeli odbierasz to bardzo głęboko, bierzesz do siebie, to zachęcam cię do popracowania z terapeutą, z coachem, z psychologiem nad zbudowaniem poczucia własnej wartości. No właśnie nad utworzeniem twoich własnych granic i nabraniem siły na to, żeby je chronić. Żeńska energia jest stanowcza, jednakże potrafi tą stanowczość wyrażać w granicach akceptowalnych społecznie. I jest świadoma tego, że nie zawsze jej granice zostaną zaakceptowane. Czasem musisz być gotowa na to, że zostaniesz obrzucona błotem. I najważniejsze w tej sytuacji jest, żebyś nie ulegała temu hejtowi, żebyś pozostała wierna sama sobie i pamiętała, że dla hejtera bardzo często on sam nie jest dla siebie ważny. Dlatego skupia uwagę na innych osobach. I osoby, które są głęboko nieszczęśliwe, poranione, to są bardzo często osoby, które osoba uprzejma, a nie miła, osoba uprzejma będzie triggerować, będzie wyprowadzać z równowagi i nie będziesz lubiana przez takie osoby. Bądź na to gotowa. Różnica między osobą miłą a uprzejmą jest również w tym, że jeżeli jesteś miła, <clears throat> to prawdopodobnie jeżeli coś robisz, to gdzieś w środku oczekujesz zwrotu z tej inwestycji. Jesteś głodna docenienia tego, że coś zrobiłaś. Czekasz chociażby na jakiś uśmiech, na dziękuję. I w momencie, jeżeli wykonałaś jakieś zadanie wbrew sobie i druga strona, dla której coś zrobiłaś, nie podziękuje ci w żaden sposób, nie okaże ci wdzięczności, to będziesz w sobie nosiła żal do tej osoby i jeszcze większą złość. Aha, no to ja to dla niej zrobiłam, a ona mi nawet nie podziękowała. Natomiast żeńska energia, kobieta uprzejma, Um, funkcjonuje w taki sposób, że jeżeli już w żeńskiej energii, w ramach uprzejmości, a nie bycia miłą, jeżeli decydujesz się coś dla kogoś zrobić, bo przeanalizowałaś, że to w żaden sposób nie godzi tak w twoje wartości, nie, nie będzie konkurowało z czymś, co już miałaś zaplanowane zrobić dla samej siebie, to jeżeli się podejmiesz jakiegoś zadania, to w żeńskiej energii robisz to godząc się już na początku z tym, że być może to będzie działanie czysto wolontaryjne i może tak być, że nie otrzymasz żadnej zapłaty, żadnej wdzięczności, żadnego dziękuję ani uśmiechu za to, co robisz. I podchodzisz do tego na zasadzie okej, ta osoba nie okazała mi wdzięczności, to po prostu mam informację na przyszłość, żeby dwa razy silniej zastanowić się, zanim kolejnym razem coś dla niej zrobię. Ale zobacz, że nie robisz z tego dramatu. Nie przeżywasz tego, nie obgadujesz tej osoby, jak ona to cię skrzywdziła. Tylko po prostu już na dzień dobry, okej, zrobię to dla ciebie, mogę to dla ciebie zrobić. I w ciszy sobie dopowiadasz, nawet jeżeli mi za to nie podziękujesz, to zrobienie tego jest na tyle dla mnie okej i w zgodzie ze mną, że nie ma sprawy, zrobię to dla ciebie, mogę to zrobić nawet i bez wdzięczności. Więc osoba uprzejma nie oczekuje, nie robi czegoś w takiej energii oczekiwania zwrotu inwestycji, którą robi. A osoba miła oczekuje i jeżeli nie dostaje wdzięczności, to wpada w negatywne emocje jeszcze głębiej. Kolejne moje przemyślenie na temat bycią, bycia miłą jest takie, że jeżeli zdarza ci się pójść na przykład na urodziny do jakiejś cioci, to można to nagminnie obserwować, że jeżeli ciocia funkcjonuje w takiej koncepcji matki Polki, to bardzo często podczas takiego spotkania uroczystości rodzinnej ta ciocia nie usiądzie do stołu, bo ona ciągle musi coś podać, ona ciągle musi coś przynieść, ona ciągle musi zapytać, czy czegoś jeszcze nie potrzebujesz i ciągle będzie biegać pomiędzy stołem a kuchnią, stołem a kuchnią, jak służąca. I wracamy znowu do energii służącej, kochane. Osoba, która jest miła, przejawia objawy energii służącej. Ma potrzebę zadowolić wszystkich, chce, żeby było miło, czyli żeby te osoby czuły się zadbane, zaopiekowane. Ale znowu kosztem siebie, bo ona nie usiądzie do stołu, ona będzie styrana, ona będzie zmęczona. Ona po tej imprezie poczuje, że ona tak naprawdę nie spędziła czasu z bliskimi. Ona nie miała żadnej radości z faktu, że to były na przykład jej imieniny.
To jest osoba miła. I wiecie, co jest takiego ciężkiego w przebywaniu z taką miłą ciocią? No właśnie to, że bycie miłą w taki sposób wymusza na drugiej osobie poczucie zobowiązania, by się odwdzięczyć w jakiś sposób. I teraz pomyśl, czy ty idziesz do cioci na imieniny po to, żeby czuć się swobodnie, żeby się zrelaksować, żeby odpocząć, żeby poczuć ten moment braku zobowiązania, bo przecież idziesz się spotkać ze swoją rodziną, a rodzina to może być przestrzeń, w której właśnie nie panuje poczucie zobowiązania i jakiś pressing, nacisk zewnętrzny. Czy idziesz do cioci na imieniny właśnie po to, żeby ona swoim zachowaniem wymusiła na tobie poczucie zobowiązania, czyli taką ciężkość, taki ciężar na ciebie, wiesz, czasem na pewno miałaś tak, że wychodząc z imienin od takiej cioci miałaś wrażenie, jej, ona się tak napracowała, ona tak biegała, że jak ja będę miała imieniny, to wypadałoby teraz, żebym to ja zaprosiła i obskakiwała ją dokładnie tak samo. I to jest bycie miłą. Natomiast kobieta uprzejma poda, co ma podać, usiądzie i będzie towarzyszyła swoim gościom, będzie się cieszyła z tego, że siedzi przy stole i odbywa spotkanie rodzinne. I to jest żeńska energia. Na zakończenie dodam jeszcze jeden element różniący bycie miłą od bycia uprzejmej. Bo według definicji słownikowej osoba miła to taka, która wszelkie przeciwności losu i trudności przyjmuje z uśmiechem. I według mnie to jest totalna bzdura, to jest po prostu gwałt na własne granice, to jest e, niszczenie samej siebie. <laughs> Tak jak napisałam w tytule, to jest niszczenie samej siebie, bycie miłą. Natomiast o, kobieta uprzejma, czyli kobieta w żeńskiej energii, jeżeli pojawiają się problemy, trudności, przeciwności, to ona tego nie przyjmuje z uśmiechem, jeżeli nie czuje radości wewnętrznej i uśmiechu w tych sytuacjach. Kobieta w żeńskiej energii, czyli kobieta uprzejma, potrafi powiedzieć otoczeniu: ja teraz czuję się źle, ja teraz nie mam siły, ja teraz potrzebuję tego, ja czuję się źle, bo wydarzyło się to, to i tamto. Więc osoba miła, zgodnie z definicją, przyjmuje wszystko z uśmiechem, nic dla niej nie jest problematyczne zewnętrznie, a osoba uprzejma nie dość, że komunikuje, że jest to dla niej sytuacja niekomfortowa, to jeszcze jest spójna Z tym, co czuję w środku. To, co czuję w środku, pokazuję na zewnątrz. Jeżeli nie czuję radości, to nie ma na twarzy radości i daję sobie do tego pełne prawo. Dlatego, drogie panie, jeżeli tego wysłuchałyście i wasze zachowanie w większości sytuacji życiowych bardziej pasuje do bycia miłą, to zachęcam was gorąco, żebyście sobie nawet zrobiły notatki z tych filmów, z tego filmu. Zróbcie sobie notatki. Zamiast jakiego zachowania wprowadzić jakie zachowanie. Wypracujcie w sobie zdrową energię żeńską, czyli uprzejmość, bo tak jak widzicie, to jest obszar, który ochroni waszą radość życiową, zadowolenie z życia i satysfakcję. To tyle na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Cześć!